Pamiętasz, Łukaszu, jak jeszcze podczas studiów twoich rozmawialiśmy o różnych ideach przyszłościowych i był wątek koncertowy, festiwalowy. Ja tak sobie myślałem, marzyło mi się osobiście, żeby w Sanoku uruchomić koncerty, bo ich nie było, był odczuwalny brak, tak sobie snuliśmy takie różne opowieści, nie wiedząc, czy cokolwiek z tego wyjdzie i kiedy wyjdzie, prawda?
Tak, rozmawialiśmy o tym wielokrotnie i takim naszym wspólnym marzeniem było stworzenie potężnego festiwalu o bardzo dobrej renomie i chcieliśmy właśnie ten festiwal zapoczątkować na terenie Sanoka, na terenie pięknego miasta, co prawda oddalonego od Wrocławia, z którego, Piotrze, pochodzisz, w Sanoku.
W Sanoku, no właśnie, a dlaczego w Sanoku? Dlatego, że nie tylko dlatego, że ty jesteś z tym terenem związany właściwie od zawsze, no ale oczywiście muzyka nie zna granic,
Tak jest.
więc tutaj jest ważne miejsce, ważny jest teren i jak tak nieraz sobie myślałem przy okazji różnych doświadczeń, to zawsze mi towarzyszy jedna myśl, że żeby mogło powstać jakieś wydarzenie wartościowe, to potrzebne są trzy elementy. Pierwsze to oczywiście czynnik ludzki, czyli ludzie, z którymi przyjdzie to organizować, no bo trzeba mieć dobrych partnerów do przedsięwzięcia, bo inaczej no w pojedynkę to się nie da nic zrobić, a zwłaszcza długodystansowego. No druga rzecz to finanse, a trzecia rzecz to miejsce i tutaj miejsce jest cudowne od samego początku, bo takie mieliśmy założenie, żeby to był festiwal rangi międzynarodowej, a więc tu są potrzebni artyści światowej sławy, artyści nie tylko z Polski, ale i właśnie zagraniczni, ale wiesz, fajnie, że taką, wiesz, ważną rzecz zauważyłeś, właśnie kościoły, bo to tutaj koncentrujemy się wokół muzyki sakralnej. Kościoły są przepiękne, w tej chwili korzystamy z trzech świątyń, no bo i Franciszkanie, i parafia Farna, tak.
I parafia Farna, i Najświętszego Serca Pana Jezusa, w tych miejscach odbywają się koncerty.
No właśnie. No i dzięki temu, że znajdują się instrumenty organowe, instrumenty koncertowe, to też możemy rozszerzyć te cykle koncertów właśnie o wykorzystanie tych instrumentów, no bo mamy u Franciszkanów piękny instrument kameralny, mechaniczny, z kolei w pozostałych kościołach duże instrumenty symfoniczne o bardzo bogatych możliwościach, instrumenty, które nadają się do wykorzystania.
Tak.
No i cóż, trzeci raz spotykamy się z melomanami, którzy, ja mam wrażenie, że przyjeżdżają nie tylko z Sanoka, ale również z dalszych okolic.
Tak. Chcemy dotrzeć do jak największej liczby odbiorców i zachęcić nie tylko uczestników na żywo do udziału w naszych koncertach, ale także dzięki streamingowi chcemy, aby te muzyczne dźwięki dotarły również w inne strony Polski i nie tylko, aby ci, którzy nie mogą przyjechać, mogli po prostu swobodnie wziąć udział w tych koncertach.
Właśnie, żeby mogli też uczestniczyć. Dzięki łączom internetowym, no i firmie Ars Sonora z Kubą Garbaczem na czele, który nam tutaj służy swoim profesjonalizmem, właściwie wychodzimy na cały świat i te koncerty mogą być odbierane z różnych stron świata i są odbierane z różnych stron świata.
Tak.
Frekwencja jest coraz większa, jest znakomita. No i artyści, którzy są z nami, teraz też są w drodze.
Festiwal to nie tylko cudowna publiczność, którą chcemy zachęcić do udziału w naszych koncertach i działaniach, które są elementem festiwalu, ale przede wszystkim znakomici artyści, których zapraszamy i o których dbamy, aby ten kontakt jeszcze bardziej się poszerzał i abyśmy dotarli do tych, którzy są znakomici, uznani w świecie muzyki organowej, muzyki kameralnej i chcemy ich zaprosić do Sanoka.
Tak, to nie jest łatwe, dlatego że tutaj jest konieczna weryfikacja. Po pierwsze właściwie kontakty, które dzięki temu, że tutaj są, my je mamy, możemy z tych kontaktów korzystać. No bo co innego, jak się zaprosi artystę światowej sławy, którego znamy, mamy z nim kontakt, on inaczej zareaguje, bo to jest kwestia jakiegoś zaufania. Ale oprócz tego też trzeba być czujnym, no bo na festiwal, zwłaszcza renomowany, a ten festiwal już ma swoją renomę mimo właściwie stosunkowo niedługiego stażu, prawda, trzyletniego, no to też bywają takie sytuacje, że znajdują się artyści sami z siebie, no ale okazuje się, że to wymaga weryfikacji, żeby ten festiwal był na poziomie, żeby budował poziom, żeby radował nas wszystkich melomanów. Artyści, którzy w tym roku przyjęli zaproszenie, to są artyści czołowi, to są artyści z bardzo wysokiej półki, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. I już właściwie ten program, który nam się zbudował, no to opiera się nie tylko o instrument organowy, ale tutaj oferta, myślę, że jest bardzo atrakcyjna dla słuchaczy. Ona rozszerza się o inne formacje, no bo mamy połączenie organami z klarnetem podczas koncertu inauguracyjnego. Mamy połączenie organów z wiolonczelą, dość ciekawe połączenie.
Mamy połączenie wreszcie organów z saksofonem, co może się wydawać nieco orientalne, ale z doświadczenia już powiem, że taka konstelacja właśnie, organy plus saksofon, wypada znakomicie. Saksofon jest fantastycznym partnerem dla instrumentu organowego, ponieważ i wolumen dźwięku, i barwa dźwięku bardzo fajnie koresponduje z organami i powoduje, że właśnie w bogatej literaturze, często transkrybowanej na właśnie organy i saksofon, to wypada wspaniale. Ale też możemy się chyba cieszyć z tego, że już udało się obok koncertów rozszerzyć ofertę i ta oferta jest stale rozszerzana.
Tak jest. Poza festiwalem i w zasadzie koncertami w nasz festiwal włączyliśmy również ogólnopolski konkurs skierowany dla młodych organistów. Jest to już drugi konkurs w tym roku, który odbędzie się w dniach 20 i 21 maja, więc w najbliższych dniach, w piątek i w sobotę. Pomysł zorganizowania konkursu to też nasze długoletnie i bardzo mocno planowane rozmowy. Chcemy, aby ten festiwal łączył się nie tylko właśnie z koncertami, ale aby ważnym elementem, ważnym ogniwem był konkurs. Ten konkurs dedykujemy szczególnie uczniom klas organów szkół muzycznych drugiego stopnia. I w tym roku możemy również pochwalić się bardzo dużym zainteresowaniem, w wyniku którego będziemy przesłuchiwać 19 znakomitych młodych organistów.
Tak. Frekwencja jest znakomita, to nie jest takie oczywiste, są różne konkursy w różnych częściach Polski, no i różnie to bywa z frekwencją, a tutaj ku naszemu miłemu zaskoczeniu okazało się, że od pierwszej edycji konkurs cieszy się dużą popularnością i okazuje się, że jest zapotrzebowanie.
Tak.
Przerosło to nasze oczekiwania, ponieważ frekwencja jest znakomita, przyjeżdżają młodzi adepci sztuki gry organowej z różnych stron Polski, z przeróżnych zakątków, ze znakomitych szkół, ze swoimi nauczycielami. No, oni są zachwyceni instrumentami, terenem, organizacją, z czego się bardzo cieszymy, choć zawsze widzimy jeszcze jakiś moment do dopracowania. Ale okazuje się, że te sygnały zwrotne, które płynęły zarówno od uczniów, jak i od nauczycieli, wskazują na to, że jest to idea bardzo potrzebna. A z drugiej strony też ku naszemu takiemu miłemu zaskoczeniu okazuje się, że ta wspaniała młodzież gra na naprawdę wysokim poziomie. Oni grają trudne utwory, no mogą wybrać, bo repertuar, który jest zaproponowany, on Określa jakieś oczywiście ramy, ale te ramy nie są takie ścisłe, w związku z tym mają prawo wyboru, na przykład wśród utworów Johanna Sebastiana Bacha okazuje się, że większość z nich wybiera te trudne dzieła i gra dobrze, gra znakomicie. Stąd też jurorzy no nie mają łatwego zadania, bo wyłonić laureatów z grona tak dobrych już młodych muzyków nie jest sprawą łatwą.
Tak, dlatego tym bardziej cieszymy się, że po pierwsze na terenie nieco niszowym, jeżeli chodzi o brzmienie instrumentu organowego, a szczególnie może na terenie, który jest nieco zaniedbany, jeżeli chodzi o muzykę organową, jest takie duże zainteresowanie nie tylko konkursem, ale również koncertami festiwalowymi. Mamy nadzieję, że w tym roku też ja już nie mogę się doczekać tych przesłuchań konkursowych, że ten poziom będzie tylko rósł. Też oczywiście naszym młodym uczestnikom zaproponowaliśmy bardzo ciekawe nagrody, aby nie tylko ten tytuł laureata był tutaj pewną gratyfikacją, ale również przygotowaliśmy nagrody w postaci nagród finansowych, nagrody rzeczowe, także tym bardziej jest to zachęta dla tych, którzy nas odwiedzą i dla tych, którzy przyjeżdżają do Sanoka.
Oprócz tego jeszcze mamy kursy organowe.
Tak, cieszymy się również z tego elementu festiwalu. Mamy kursy organowe, które są również dedykowane szczególnie dla uczniów, ale również dla studentów klas organów. Dzięki znakomitej kadrze wykładowców będziemy mogli gościć w Sanockiej Szkole Muzycznej również młodych organistów, młode organistki.
No właśnie, i to jest ciekawe, bo zawsze tak się, można powiedzieć, stereotypowo wydaje, że to na organach ma grać organista, prawda? Potężnie okazuje się, że dziewczyny i czasem takie drobne dziewczyny potrafią tak zagrać, że te organy brzmią, że wydają pełnię brzmienia dźwięków i to jest też fascynujące. One są rzeczywiście zafascynowane i one, i oni, no i tutaj to się w sposób przepiękny uzupełnia. No i zobacz, i z jednej strony tak, festiwal, mamy artystów z Polski, w tym roku również ze Słowacji, z Litwy, a więc towarzystwo wspaniałe międzynarodowe. Mamy ogólnopolski konkurs organowy, gdzie przyjedzie bardzo wiele osób. Na ten konkurs już mamy to wszystko potwierdzone, prowadzone są kursy. No i cóż więcej chcieć? Dobrej organizacji, dobrej pogody, pogody ducha.
Dobrej pogody.
I tak sobie jeszcze myślę, że kierując się doświadczeniem lat ubiegłych, ludzie, którzy dają taki sygnał zwrotny po każdym z koncertów, Oni dają sygnały niesamowite, dlatego że są autentycznie wzruszeni, są ubogaceni i dokładnie o to chodzi, że to, co oferujemy właśnie społeczności, zarówno tej, która jest obecna na koncertach, jak i tej, która jest obecna za pomocą łączy internetowych, oni wychodzą inni po tych koncertach. I to jest potrzebne, bo koncerty są po to, żeby łączyć ponad podziałami, ponad również takimi trudnościami językowymi. Muzyka jest międzynarodowa, muzyka jest uniwersalna, ona powoduje, że potem jesteśmy autentycznie innymi ludźmi.
Jest uniwersalna.
Dlatego wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy, począwszy od dnia 17 maja do 22 maja o godzinie 19, najpierw w Kościele Franciszkanów dwa pierwsze dni, potem w kolejnych kościołach będą fantastyczne koncerty i tutaj chcę jeszcze podkreślić pewną unikatowość festiwalu, która polega na tym, że to wszystko jest dzień po dniu, kilka dni mamy wielkie święto muzyki organowej, ale nie tylko organowej, muzyki instrumentalnej, muzyki, która łączy ludzi, łączy instrumenty, łączy serca, łączy dusze.
Serdecznie zapraszamy.